Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, wzywam was, moje dzieci, do oczyszczenia się i oddalenia od wszystkiego, co oddziela was od prawdziwej drogi do życia wiecznego. W tej chwili zbawienie dusz zależy od świadomości stworzenia ludzkiego, siły woli, znajomości tego, czego wola Boża żąda od swoich dzieci, od wytrwałości, posłuszeństwa i gotowości do oddalenia się od tego, co powstrzymuje was od znalezienia drogi, prawdy i życia. Każde z was, dzieci, ukształtowało swoją własną koncepcję czasu, w której dajecie wolną rękę temu, co nie jest dozwolone dzieciom Bożym, zapominając, że czas ludzki jest pokusą do pożądania tego, co światowe, dając myśli pozwolenie na pracę i działanie w ramach tego, co każdy uważa za swój czas, bałamucąc duszę, deprawując myśl, utrzymując umysł w pragnieniu wszelkiego zła, które was spotyka, i rzucając się bez ograniczeń w czyny i dzieła, które prowadzą was do grzechu raz po raz. Zapominacie, za własną zgodą, że czas jest Boży i że to wieczna teraźniejszość Boga organizuje wszystkie rzeczy. Wygodnie dostosowujecie wszystko do osobistego czasu, w którym myślicie, że wszystko się porusza i dostosuje się według was. Ale rzeczywistość jest daleka od tego postrzegania czasu, które moje dzieci sobie wyobraziły. Ile czasu w życiu ma każdy z was na poprawienie swoich błędów, na naprawienie aktów braku szacunku wobec woli Bożej? Ile czasu macie na naprawienie błędnych lub z góry zaplanowanych osądów wobec waszych rówieśników? Nikt tego nie wie. Dlatego nikt nie może być pewny, że ma czas, o którym myślicie, że macie, aby po życiu pełnym wykroczeń przeciwko Bogu i bliźniemu, mieć chwilę na pokutę, chociaż o to błagam. Moje dzieci, nie możecie żyć czekając na ostatnią chwilę, aby się nawrócić. Życie składa się z szeregu dzieł i czynów, którymi ludzkie stworzenie zdobywa zasługi, aby osiągnąć życie wieczne. Nie wszyscy będą mieli tę chwilę pokuty. Z tego powodu raz jeszcze wzywam was do życia w woli Bożej, a nie do próżnych oczekiwań z góry, nie do życia w grzechu w dogodnym dla siebie czasie i do proszenia o przebaczenie w dogodnym dla siebie czasie.
Życie każdego stworzenia Bożego jest skarbem i jako takie musicie je chronić, aby nie dotknęło go nic niestosownego, nic co je plami i zanieczyszcza. Mój syn nie odrzuca prawdziwie skruszonego stworzenia, ale nie żyjcie w grzechu świadomie oczekując, że zyskacie życie wieczne. Wskazuje na to, dzieci, z powodu skrajnego braku stałości ludzkości. Proponujecie życie w ramach boskich przykazań i w jednej chwili zapominacie o tym, i tak jest, że świat został skażony aberracją, wykroczenia przeciwko mojemu synowi są stałe, żyjecie oderwani od niego, całkowicie go ignorując. Proszę o świadomość, abyście pamiętali, że musicie żyć pamiętając, że mój syn żyje i czeka na was. Mój syn nieustannie wzywa was w ten czy inny sposób, żebyście byli prawdziwymi wykonawcami boskiej woli i nie odmawiali przyciągania boskiej łaski w obecnej chwili. Powróćcie do wewnętrznej równowagi przez pojednanie i nie oddalajcie się od mojego syna, przyjmijcie Boże miłosierdzie. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, ta chwila ruszyła do przodu, wirując szybko, a wy żyjecie w fałszywym poczuciu bezpieczeństwa, które diabeł wam przedstawia, abyście spali i nie zdążyli obudzić się w prawdzie. Ta ludzka pycha prowadzi człowieka do tego, że przyciąga go zło. Zaprzeczając wszechmocy Boga, ludzkie stworzenie jest pobłażliwe wobec zła i jego machinacji. Zło nie zatriumfuje, ma chwilę, w której atakuje. Lud mojego syna przechodzi prześladowania, cierpienia, groźby i akty bezbożności. Kiedy zło uwierzy, że panuje nad ziemią, przyjdę do ludu mojego syna i wyrwę go od złego i dostarczę mojemu synowi. Dostarczę mu jego lud ubrany na biało i uciszę diabła w imię, które jest ponad wszystkimi imionami. W tej chwili nieuchronnie zbliżają się społeczne, polityczne, żywnościowe i religijne konwulsje w różnych krajach. Terroryzm wraz z komunizmem wyruszyły, aby zdestabilizować ludzkość i uderzyć w jednym miejscu i drugim. Działania te będą tak częste, że moje dzieci nigdzie nie będą się czuły bezpiecznie. Niebo wysyła w tej chwili sygnały i znaki, a ludzkość nie korzysta z nich, co jest jednocześnie częścią planu diabła, aby utrzymać was w niewiedzy. Módlcie się sercem, zjednoczeni jako rodziny, bądźcie obecni, aby przyjąć mojego syna w Eucharystii odpowiednio przygotowani, bądźcie hojni dla waszych braci i sióstr i bądźcie ostrożni w waszej pracy i działaniu.
Ci, którzy oddalają się od mojego Syna, są łatwym łupem dla diabła i jego sługusów. Nieuczciwość jest większa niż się wydaje. Zazdrość duchowa jest najgorszą trucizną, gdyż doprowadza do rozdzielenia tych, którzy stoją przy moim Synu. Wy, dzieci, rozkoszujecie się pospiesznymi modlitwami, a tak nie może być, niech będą nie tylko żarliwe, ale autentyczne, dusze autentycznego świadectwa, nie żyjcie połowicznie, bądźcie miłością, a resztę otrzymacie dodatkowo. Czas zmieni się w jednej chwili, promienne słońce oświetli jakieś miejsce i natychmiast to miejsce zostanie zaciemnione. Woda mórz pozostanie spokojna i w ciągu chwili zmieni się i nadejdzie burza, to dlatego, że wnętrze Ziemi jest poruszane przez ciągłe tarcia płyt tektonicznych. Trzęsienia ziemi będą trwały na ziemi, łańcuch trzęsień ziemi nie zatrzyma się. Niektóre kraje zostaną wstrząśnięte, aby zobowiązać rządy do przyjęcia pomocy innych, i w ten sposób niewinne ludy znajdą ulgę w ucisku. W innych krajach następstwo wydarzeń będzie bolesne. Wody będą bardziej skażone radioaktywnością. Jako matka ludzkości wzywam was moim sercem do powrotu do boskiej miłości i odrzucenia światowych przyjemności, choć te nasilają się, ściągając wielkie nieszczęścia. Nie bądźcie ofiarami zła. Ja, jako Matka Boskiej Miłości, zapraszam was do bycia bardziej duchowymi, a mniej światowymi. Przyjdźcie do mnie, ja was prowadzę do mojego Syna. Moje błogosławieństwo jest z wami, umiłowani mojego serca, Matka Boża.